Druga część. Idziemy teraz na Czarcie Góry, a później Zbocza Świętopełka, czyli będziemy nad Wisłą się poruszali. Jesteśmy tutaj koło szpitala nowego w Świeciu.
Trzeba z dzieckiem przyjść, jak będzie pytało, co ze mnie wyrośnie, to
No. <laughs> Tu masz odpowiedź.
Mój pardon.
Wybierz sobie.
Jest zakole Wisły, nie?
Bardzo dobrze.
O!
Uwaga, uwaga! Kto chce, to nie słucha. <clears throat> Teraz jesteśmy na Diabelcach. Ta część gór do takiej pewnej doliny to się nazywa Diabelce, a dalej będą wioski góry. Do rezerwatu jeszcze mamy tutaj z kilometr. On się tam zaczyna na 800 chyba 14 kilometrze Wisły. Tam jak będzie ta tablica z 814, tam się zaczyna rezerwat Czarcie Góry.
A właśnie,
Tu jest poprowadzona ścieżka przyrodnicza, także tu akurat kawałek nią idzie.
Czarcie Góry to absolutnie niezwykłe twory geologiczne, które utworzyła Wisła, podmywając wysoki na kilkadziesiąt metrów brzeg, czyli krawędź Wysoczyzny Świeckiej. Rezerwat ma za zadanie chronić miejsca występowania ruchów masowych, w szczególności aktywnych, rozległych osuwisk ziemi. Osuwiska powoduje erozja brzegu. Największy wpływ na to zjawisko ma nurt Wisły, ale też deszcze i wiatr. Większą część zbocza rezerwatu porastają lasy grądowe, a na odsłoniętych, niewielkich powierzchniach utrzymują się ciepłolubne murawy z okazami dzwonka syberyjskiego i szałwi łąkowej. A tu jest ujście rzeki Wdy do Wisły.
Nazwa Czarcich Gór nawiązuje do miejscowych legend, także tych związanych z żeglugą wiślaną. Flisacy, szyprowie i rybacy mieli widywać na wysokich, poszarpanych szczytach czarta.
No właśnie, nie suwa się. Nie suwa się. Widzisz, tutaj możesz sobie mocniej zrobić.
No wzdłuż możemy iść, tutaj teren prywatny nie obejmuje. Słuchajcie, siatka jest tylko dotąd. Tu jest dotąd siatka. <laughs> Musimy trochę zboczyć, bo tutaj już teren prywatny. Musimy trochę iść inaczej. To dziwne, że ścieżka edukacyjna Czarcie Góry, Nadwiślańska Droga Świętego Jakuba są zagrodzone.
Nie, Czarcie Góry.
I potem jakoś wracają, nie?
A, Czarcie Góry.
Tu się zaczyna rezerwat, a my będziemy go oglądać od góry.
O, bo tędy nie możemy.
No teraz już nie.
Rezerwat Czarcie Góry.
Od końca grudnia nie. Coś fajnego.
Dobra, teraz się mentalnie przygotujcie i zdobywamy.
Pięknie. No, czyli cofamy się trochę i mamy ostre podejście. Będziemy z góry obserwować Czarcie Góry. Podejście. O, gęsiego i powoli. Ostre podejście, ostre.
O Jezu, jest prawie pionowo. Lina. Dobra. Trzeba się złapać linę. No nie się zsuwam.
No nie.
12,5 metra.
Samo urwisko.
Idziemy w stronę Sartowic. Powoli, powoli naprzód. Tutaj przede mną idzie taki pan, który ma 81 lat. I ten pan się wskrabał tutaj z tą góry. Zobaczcie.
Z prawej strony liny!
Tam musicie trawersem jakoś, nie?
Dobra. Jest.
Do brzegu daleko jeszcze, kochany. Ale właśnie w którą stronę idziemy?
Tu.
Tam idziemy?
Więc może tym trawersem pójdziemy.
Tu jest ścieżka. I koniec ścieżki.
Nie, nie, idziemy, idziemy. Jest.
Połamać się.
Oczywiście to jest przez zwierzaki wyrobiona ta ścieżka. A tam jest zbocze. Ładnie osłonięte. No fajna przygoda. Nie spodziewałem się czegoś takiego. No dobra.
Nie, nie, jeszcze nie. Ale czy dobrze jesteśmy? To
Gdzie my jesteśmy w ogóle?
No malowniczo jest, to trzeba przyznać.
Ale bywa nieryzykownie.
Ale ryzykowne, do chodzenia to tak.
Szlak czarny.
7 stopni ciepła tutaj, co?
Skrzyp i sit. Czarcie Góry. Czarcie Góry. Ale idziemy z czarnymi znakami.
710.
Nadwiślańska droga Świętego Jakuba. Wiąk pod górami.
Może widzisz pół metra wody.
No to mówiłem ci.
Jar czerwonej wody. Trochę na chwilę odejdę. Tu jest jar czerwonej wody. A tu właśnie mamy tą rzeczkę. Czerwoną wodę.
Idziemy.
W okolicach Sartowic znajdują się zbocza Świętopełka. W nowo utworzonym rezerwacie ochronie podlegają grąd zboczowy, porastający urwiste stoki Doliny Dolnej Wisły oraz wcinający się głęboko w owe stoki wąwóz Czerwonej Wody. W tutejszym rezerwacie chodziło o to, aby wyłącznie naturze pozostawić zachodzące tu procesy starzenia i odnowy drzewostanu oraz gatunków z nimi związanych.
Fajne, nie?
Co się tutaj teraz dzieje? Jesteśmy na zboczach Świętopełka. Idziemy cały czas szlakiem czarnym, czyli na Diabelce. No i szlakiem nadwiślańską drogą Świętego Jakuba.
To na Ursowa Witeczkę. To wąska ta ulica Wisła, nie?
Tak. Taka wydaje się węższa.
Ale jak już popędziła do przodu.
Już Sartowice. A tutaj jesteśmy teraz przy zabytkowym parku dworskim. Właśnie przy Sartowicach. Tutaj kiedyś jakiś staw był. No nadal jest zasypany liśćmi. I tym jarem tam pewnie aż do Wisły to schodzi. W Sartowicach można oglądać klasycystyczny dwór powstały w 1792 roku. Niestety podczas przebudowy w drugiej połowie XX wieku pierwotne cechy architektoniczne zostały zatarte. Właścicielem tutejszego majątku był Ulrich Wilhelm Graf Schwerin von Schwanenfeld. Kominek został jeszcze. Podłoga, parkiet. W parku dworskim jest także kaplica rodowa Schwanenfeldów. Należy dodać, że wspomniany Ulrich Wilhelm brał udział w zamachu na Adolfa Hitlera w Wilczym Szańcu w Gierłoży 20 lipca 1944 roku z grupą spiskowców. Za ten czyn został rozstrzelany przez hitlerowców. I droga przed nami.
Zbocza koło Sartowic noszą imię księcia pomorskiego Świętopełka II Wielkiego. W XIII wieku na jednym z wyodrębnionych wzgórz w Sartowicach Świętopełk zbudował gród obronny. W kaplicy grodowej przechowywano relikwię świętej Barbary, konkretnie jej czaszkę. W nocy z 3 na 4 grudnia 1242 roku Krzyżacy zdobyli gród i cenną relikwię przewieźli do zamkowej kaplicy w Starogrodzie, gdzie dzięki temu powstał znany ośrodek pielgrzymkowy. Dziś na terenie dawnego grodu w Sartowicach jest mały cmentarz, a na miejscu kaplicy grodowej wzniesiono w XIX wieku kaplicę pod wezwaniem świętej Barbary.
No tam mają, na polu jest tam chyba.
W Morsku widzimy ruiny późnoklasycystycznego dworu z końca XIX wieku, którego właścicielką była hrabina von Schwanenfeld, tej samej rodziny, która posiadała dwór w Sartowicach. Budynek jest piętrowy, z mezzaninem, podpiwniczony, pokryty płaskim dachem. Idziemy na urbex. O, ale demolka. No smutno to niestety. Szkoda, że takie miejsca tak bezczelnie. Drzwi zostały.
Szkoda, że takie rzeczy niszczeją. Po prostu.
No. Bardzo szkoda. Patrz, kable powyrywali.
Nigdy się nie poddamy, Cezary Winien, co?
Kable powyrywali.
Nie wiem, czy to bezpiecznie tam na górę.
A ktoś tam szedł? Ktoś tam szedł?
Nie wiem, nie widziałam.
Ale że dziwne, że drzwi zostały, nie?
Niektóre tak.
Sataniści. O Boże.
Moje
Nie tak źle. Nic się nie tego. Nie, aż tacy
Przyjemne u góry. Ale bardzo ładna była kiedyś lalki.
już poddasze.
Trzyma się wszystko.
Ale zamieszkanie.
No słabo.
A jest świnia.
Na samym środku.
Jakie balasy. Ty, ale u góry jest.
Już dziurawe.
No.
O, już to.
Już jest jakoś niżej.
Ale jakie porządne schody. Nie no,
Jeszcze nie tak źle, bo się nie sypie.
No.
No, noga nie wpada jeszcze.
Jeszcze nie, ale gdzieś tam widziałem, że dziura jest jednak. Bo byłem, widziałem, że z góry. O, tutaj chyba już nie można wchodzić, bo się sypie. To jest ta dziura.
No widocznie dziura w dachu musi być.
Tak.
Nawet jest wersalka.
Jakieś gazety.
Ile? Jakie zamknięcie.
No, były kiedyś takie.
Jest tu okrągłe.
Jeszcze drzwi się zachowały, framugi, drzwi.
Tu.
Piwnica jest. Ale tych pomieszczeń tutaj.
Kafelka. Ale bojlera nie ukradli. <laughs>
Tak, boiler jest?
No zobacz tam po prawej.
A, faktycznie. <laughs>
Zrobimy tak, jak wjedziemy na ten
Piękny, szkoda go, naprawdę szkoda.